Straciłem dupę. Okej, siemanko, z tej strony Ennzi i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku Wiejskiej Przygody. Okej, siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku i co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj wybierzemy się do innego świata, który poleciliście mi w komentarzach. Już sprawdzałem, wszystko działa, nie będzie bugów. Tak więc dzisiaj się tam wybieramy. O ile zdążymy, oczywiście musimy najpierw wrócić do domu po parę rzeczy i mam nadzieję, że moja girlfriend zostanie razem ze mną, nie? No to chodź. Ogólnie przed chwilą się witałem i ona raz mi spadła, ja tak szukam jej, gdzie ona jest, ona na drzewie siedziała. Jakaś dziwna ta laska. W każdym razie musimy skoczyć, wiesz co? Może ty spróbuj pierwsza i zrobimy to tak. Trafiłaś? A, ty jesteś tutaj, dobra, bo ty nie umiesz spadać. Fuck! Nie! O! Chyba mnie Bóg uratował. Fuck, owca na mnie spadła. Okej. O, a może jednak nie, może jest tutaj coś innego. Chodź do mnie, gdzie ona jest? Dziewczyno! Muszę ją nazwać, bo tak dziwnie do niej mówi cały czas dziewczyno. O, już ciebie nie poznałem, bo wlazłaś ledwo do wody, już się przefarbowałaś. Okej, chata szwagra jest w samą stronę. Mniej więcej 800 metrów. Tak, dobrze mówię? 800? Ja, bo w poprzednim odcinku kawałek dalej się wybrałem. Fuck, to będzie ciężko cokolwiek zrobić. Chodź, musimy się schować. Musimy się tutaj ukryć. O, siedźmy tutaj. O, jak fajnie. W ogóle to ten. Oni mogą nas zabić, wiesz? Więc nie wychodź i chodź tutaj, przedłużymy nasz gatunek. Mhm, my się schowamy, chodź. No nie wychodź, jaka ty głupia jesteś. O, już się przefarbowałaś. Okej, poczekaj, ja nas tutaj zamknę. No, wejdziesz tu czy nie? Do domu! Do chałupy! No, do chałupy mówiłem! Chodź tutaj. Ja naprawdę mam cofniętą w rozwoju dziewczynę. Ja się zastanawiam, czy na pewno z nią chcę tutaj spędzać czas i kontynuować ten, jak to się mówi? Rozszerzać nasz gatunek? Nie, jakoś inaczej. Dobra, przeczekamy sobie tutaj, aż będzie dzień na mapie. Powinienem chyba widzieć mniej więcej, czy tutaj czas się już zmienił, więc poczekamy sobie tutaj, aż wstanie słoneczko i widzimy się zaraz, jak będzie dzionek. Okej, dzień już chyba jest, więc możemy ruszyć. Idziemy w tą stronę. Podążaj za mną. Tak blisko za mną.
Dobra, chodź. Idziesz, czy będziesz tutaj siedziała? Co? Obraziłaś się? Dać ci jabłuszko? Co? Chcesz? Masz. Chodź. A, ściana ci przeszkadza. No tak, no jesteś blondynką w końcu, więc no, powinienem cię zrozumieć. Chodź, pójdziemy sobie w tą stronę, wiesz? Nie wiem, czy tutaj będziemy musieli chyba przepłynąć. Bo ja tutaj łódką płynąłem, wtedy jeszcze chyba ciebie nie znałem, bo w ogóle krótko się znamy. Nie wiem, czy umiesz pływać, powinnaś chyba umieć. Ja sobie zrobię łódź, przywiążę cię sznurkiem i będziesz sobie tutaj dryfowała zaraz za mną. Co? Co ty o tym myślisz? Moim zdaniem jest to zajebisty... Oddaj mi mój plecak. Moim zdaniem jest to zajebisty pomysł. O, widzisz? Ty bardzo lubisz wodę. Okej, zróbmy sobie workbench. To, co robiłem w poprzednim odcinku. Mogłem go sobie wziąć ze sobą, ale nie. Pochuj, zostawiłem go tam z drugiej strony. Okej, łódkę będę potrzebował trochę więcej tych desek. Okej. Tego nie chcę. Dobra, to wiesz co? Ja se płynę w tą stronę, a ty płyń za mną, okej? Dopłynie? Chyba jo. Kiedyś dopłynie. Nie zgubi się. Ważne, że idzie i źle się nie woła, nie? Okej, 650 metrów w stronę chałupy. Dużo też tutaj nie przepłyniemy. <clears throat> Zaraz będziemy już wychodzić na ląd. I tutaj bodajże widzę jakiś budynek i nie wiem, czy to jest właśnie ten budynek, gdzie... Fuck. Ło! Nie wczytały mi się tekstury. Nie wiem, czy to jest ten budynek, gdzie znajdował się ten król lew właśnie, czy jakiś inny, bo bym sobie tam wszedł chętnie. Okej, tu nic ciekawego nie ma. A nie, to jest zwykły dom chyba. Taki jak z wioski, tylko że bez wioski. Okej, dobra, lecimy dalej. Czy moja dziewczyna gdzieś tutaj jest? Halo? Chodź tutaj! Gdzie ty jesteś? Zgubiła mi się. Czy ona została w wodzie? Fuck, straciłem kobietę mojego życia. Chyba że gdzieś przyjdzie zaraz. No dobra, nieważne, lecimy do domu, może gdzieś tam się pojawi. W pół drogi. Ona ma swoje ścieżki, może jakoś tam dojdzie. Okej, wiecie co? Jest to 450 metrów, więc nie będę wam przynudzał przez tą całą drogę. Po prostu zobaczymy się, jak już te 400 metrów przebiegnę i będę już w chałupce u mnie. <laughs> Fuck! Ktoś mi całe drewno podjebał. Nawet tutaj nie ma. Fuck, chwilę zostawić wioskę. Wyżeś to opitolili gdzieś. Co, pieniędzy nie było na chlanie. Ja zaraz muszę ze szwagrem pogadać. Tak nie będzie. On wszystkim już będzie tutaj dealował.
Ale pewnie i tak go znowu w domu nie ma. Dobra, lecimy do domu. I po co w ogóle przyszliśmy do domu, skoro mamy iść do tego innego świata? A po to, że portal musimy stworzyć z nuggetów. Z nuggetsów tak zwanych. <clears throat> I chciałbym jeszcze tutaj moją laskę gdzieś znaleźć, bo kurczę, ona jednak była częścią mnie i w ogóle ja jej potrzebuję, a jeżeli jej nie potrzebuję, no to znajdę sobie zaraz nową. <laughs> Więc biorę se kwiatki, bo ona chyba gdzieś tam została zjedzona przez rekina w pół drogi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wiecie co, kwiatów nie mam w domu, takich rzeczy nie trzymam w skrzyniach, więc polecimy sobie po prostu tam na pole. Przy okazji może jakąś laskę tam znajdę sobie przegruchą. I możemy lecieć do tego innego świata, a w zasadzie zrobić portal, który też bardzo fajnie w sumie wygląda. Trochę <laughs> inaczej niż wszystkie portale. Będę kminił, jak się do tego portalu dostać, bo wiem, jak to wygląda, ale nie mam zielonego pojęcia, jak z niego skorzystać. A jeżeli... O! Fuck! Oni już oni wiedzą, że wróciłem. <laughs> Ktoś już tutaj ich zawiadomił. Fuck, mam sprzedawczyków w wiosce. O fuck, ich jest dużo. Będziemy wystrzeliwać. Na ślepo. Będę skanował, jak przez smoka w CS-ie. Okej, chyba wszystkich zjadłem. A nie, jeszcze jeden. O, no! Dobra. Się nie chcę z wami bić, już mam was dość. Okej, teraz tylko... Gdzie ja znajdę jakąś dobrą dziewczynę, która jest wolna? Znaczy może być też szybka, ale... No to już bez różnicy. Niech się świat mi tutaj renderuje. I ja nic tutaj nie widzę. Żadnej kobiety. Ani nic. No dobra, już jestem. Ogarnąłem sobie już dziewczynę. Szybko to w ogóle idzie. I możemy lecieć już stworzyć sobie portal, tak więc chodź ze mną. Idziesz? Idziesz, no. Ty jesteś mądrzejsza od tamtej, ona nie wiedziała w ogóle, w którą stronę ja idę. Czasami jej się po prostu myliło, albo myliła mnie z drzewem. Zdarza się po prostu. Okej, lecimy do domu i tworzymy sobie O! A ty nie... Ej. Albo mam déjà vu, albo ty jesteś tato dziewczyną. Chociaż może wy wszystkie już tak się przebieracie w czasie, kiedy pływacie. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie znam was aż tak dobrze. Ważne, żebyś szła za mną i żebyś nie była zła. 200 metrów do domu. I będę potrzebował jeszcze... Co to jest? Jeszcze workbench. To jest chyba ta pułapka, w której kiedyś tam byłem. Bodajże tam się znajdowały diaksy albo coś takiego. Chodź szybciutko, bo już noc tutaj nadchodzi. O, ja mówię chodź szybciutko, akurat głód mi tutaj wskoczył. I nie mogę biec.
Tylko proszę cię, nie atakuj tamtych tam daleko, bo może być źle z nami. A w zasadzie to z tobą, bo my i tak nic nie zrobią. Tylko że ty jesteś delikatna i mogą cię zabić. Ale idziemy dalej, zostało już 50 metrów, więc uda się chyba. Nie zauważyli mnie, zostałem niezauważony przez skarbówkę, przez urzędników. O, do wody nie wlezie. No około pójdzie, patrz jaki mądry, no patrz jaki mądry, no. Dobra, zabity. Wchodzimy do domu. Idziesz? Przedstawię cię szwagrowi, o ile... O, coś... Ja mówię, przedstawię się szwagrowi, ty się już rozebrałaś. On to działa na kobiety. Dobra, chodź do środka. Idziesz? Okej, zamknę drzwi, żeby nikt nam nie przeszkadzał. I idziemy sobie tutaj i zróbmy sobie coś takiego. Jeszcze bym potrzebował zapalniczki. Tylko nie patrz! Czekajcie, zapalniczkę, jeszcze będę potrzebował żelazo. I gdzie jest żelazo? Żelazko! No dobra, znalazłem trochę żelaza. W ogóle muszę się wypakować trochę, bo mam strasznie dużo tego syfu po prostu. I trochę mi to przeszkadza. O, tutaj jeszcze się znajdzie miejsca. Tu złote jabłka sobie zostawię, koksa sobie wezmę, to sobie wezmę, drewno sobie wezmę, kask złoty też sobie wezmę. No nie wiem, to potem będę patrzył, co jeszcze będę chciał. O, to na pewno sobie wezmę. To sobie wezmę. Czy ty mnie obgadujesz tam? Bo coś słyszałem, że coś tam gadałaś, coś tam sepleniłaś pod nosem. Okej, jeszcze plecak ze sobą wezmę. Plecak chyba też jest pełny, nie mam pojęcia. I idźmy sobie na dwór. Czekajcie, bo przyszedłem po żelazo, a tego żelaza w sumie nie wziąłem. Okej, przeróbmy to na normalne. Teraz będzie... Fuck, gdzie jest węgiel? Dobra. Będzie tu, tu. Czy ja coś źle robię? Nie wiem, o co chodzi. Nie robi mi się zapalniczka. Ej. Nie ogarniam tego. Czekajcie, no, może węgiel jest jakiś zbugowany, ale... No sami widzicie, że nie działa. To jakoś tak się robiło zapalniczkę. Chyba że ja głupi już jestem, nie mam pojęcia. <clears throat> Muszę jakiś ogień sobie zrobić. A to ja nigdzie nie widzę, żeby był ogień. A, dobra, jest lawa. Więc może coś uda mi się z tego stworzyć. Powiedzmy, że wezmę sobie drewno. Chociaż nie wiem, jak to zrobię. Ale coś wykminię. Czekajcie, zrobimy sobie tu. Dobra. Wezmę tu, tu, tu. Podpal się. Czy to się nie podpali?
Czy faktycznie cały czas mnie tutaj sarkazmami walisz? Jestem bardzo inteligentny. Ja ci kurwa drzwi nie otworzę już. Będziesz tam siedziała do końca. Czekaj, czekaj, czekaj. Skąd ja ogień wezmę? Ty nigdzie nie ma ognia.
So just to keep everybody awake, sort of,
Ty dalej mnie ciśniesz. Dobra, wiecie co? Odnalazłem ogień. Czyli to, co chciałem. I możemy sobie chyba zrobić to przejście. A tak, a propos, zobacz, co ja mam. Widzisz to? Widzisz, to jest złoty pierścionek. I patrz, co z nim zrobię. <laughs> Ty głupio myślałeś, że co, że ci go dam? I spójrz teraz tutaj, co się stało. Patrz, jak on wiruje. I oni też teraz przyszli, chyba to zauważyli. W każdym razie muszę jakoś wykminić, jak się przenieść do tego świata, bo nie mam zielonego pojęcia, jak skorzystać z tego portalu. No fuck! Wypierdalać ode mnie, no. Won! Okej, i teraz jak z tego skorzystać? Spróbujemy sobie wskoczyć w to. Może teraz się uda? Okej, chyba już wykminiłem. I chyba... O! Nie, nie dotykaj mnie. No fuck! Broń mnie, kaweruj mi plecy, no! Okej, teraz cichutko, żeby nikt mnie nie zrzucił. I przechodzimy do tego innego świata Władcy Pierścieni. O fuck, ich też ze mną przeszli. Fuck, oni też przeszli. Ej, to jest chore. Ona nie przeszła, oni przeszli. No, won. Nie mogę go zaatakować. Fuck, o co tu w ogóle chodzi? Ja nie wiem, jakim cudem oni się przenieśli, a moja dziewczyna nie. To dopiero jest chore. Wiecie co? Powywalam sobie te rzeczy, które mi z nich wydropiły, bo... Okej, jak widzicie, jesteśmy w świecie Lord of the Rings. The Lord of the Rings. Czyli znajdujemy się w świecie Władcy Pierścieni i chyba coś znalazłem. I mamy tutaj misję, a w zasadzie to achievementy do zrobienia, jest tego strasznie dużo. Od zabicia hobbitów do zabicia trolli i tak dalej. Ale widzę to jakiś zamek chyba. Ja za bardzo nie ogarniam Władcy Pierścieni, więc liczę tutaj na waszą pomoc. Wiem, że znacie tą modyfikację, co po niektórzy, i wiem, że na pewno pomożecie mi, tak samo jak w przypadku... Wow. Ty! To jest pochodnia na LEDach! I... Jaka zajebista, ja muszę tego mieć pełno w domu. I wiem, że po prostu pomożecie mi tutaj co do tej modyfikacji. Powiecie mi, o co tu mniej więcej chodzi, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Byle mi za bardzo nie spoilerować, co mogę znaleźć tutaj w niektórych lokacjach właśnie, bo to może być fajne doświadczenie. Co tutaj odnajdę?
I już wiem, gdzie pójdziemy w następnym odcinku, bo ten odcinek niestety trochę czasu trwał. Kolejny odcinek będzie już jutro, czyli w sobotę. Fajnie tutaj w ogóle jest, nie? I ciekawy jestem, co tam znajdziemy. Tak więc, ziomeczki, to by było na tyle. Gdzie jest mój kask? To by było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, no to koniecznie zostaw okejkę, napisz w komentarzu, co to jest za modyfikacja. Znaczy, wiem, co to jest za modyfikacja, ale mniej więcej o co tutaj chodzi z tym paskiem też u góry, bo nie za bardzo ogarniam. Będę musiał chyba sobie sam poczytać. Tak więc piszcie komentarze co do tej modyfikacji, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się w kolejnym materiale. Wbijajcie jeszcze na fanpage'a, subskrybujcie mnie, jeżeli tego nie robicie. I to by było na tyle. Siemanko, cześć, pa pa.